Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Na dzisiejszy wieczór mam nowy film, który zatytułowałam Dlaczego tak wielu z nas ma problem, aby wiązać się z drugą osobą na stałe i chcieć z nią wspólnie zamieszkać i chcieć z nią założyć rodzinę. Coraz więcej osób chce być samodzielnymi, chce mieszkać osobno, mieć swoją pracę, czuć się niezależnym i mieć kogoś, kogo będzie można odwiedzać od czasu do czasu, albo pójść z tym kimś gdzieś na kolację, albo może wyjechać na wspólny urlop, albo może w inny sposób spędzić wolny czas w kinie, w saunie, na urodzinach innych znajomych. Ale kiedy te wszystkie działania zakończą się, wtedy chcemy, żeby ta druga osoba poszła swoją drogą, żeby poszła do swojego mieszkania i abyśmy mogli zostać sami. Czyli myślimy sobie, fajnie jest jak jest i nie trzeba się przecież wiązać, żeby życie wspólnie można było w taki właśnie sposób realizować. Dzieje się tak coraz częściej, ale pytanie jest dlaczego? Czy boimy się czegoś? Czy przed czymś się bronimy? Czy podświadomie nie chcemy takich związków, które uważamy, że będą nas wiązać i ograniczać? Czy nieświadomie tak reagujemy, bo może takie coś widzieliśmy albo mieliśmy jakieś przeżycia, które w ten sposób teraz dają nam znać o sobie. Zawsze myślę, jak to jest i jak to było w naszym domu rodzinnym. Wydaje mi się, że to ma bardzo duże znaczenie, z jakiego domu pochodzimy. Czy była to rodzina tak zwana pełna, czy może rodzina, w której brakowało mamy albo brakowało taty. Ważne jest, jak te osoby ze sobą rozmawiały, jakim uczuciem się obdarzały, czy szły razem przez życie za rękę, czy obdarzały się wzajemnym wsparciem, czy rozmawiały ze sobą i jak rozmawiały. Czy tworzyły drużynę, która wiedziała, że jedna ze stron może na drugiej stronie polegać.
Dzieci w takich rodzinach kompletnych, niekompletnych, w rodzinach różnych są najlepszymi obserwatorami. Widzą, jak mama rozmawia z tatą, jak mama zachowuje się, kiedy taty nie ma w domu, co robi tata, kiedy mamy nie ma, jak on się zachowuje, czy jest często w domu, czy zajmuje się również z dziećmi, czy przynosi może mamie kwiaty, czy często się uśmiecha, czy mama nie jest zmęczona, czy mama ma czas, czy w domu jest wesoło, pogodnie, ciepło, czy są krzyki, czy obrzucanie się słownymi, ciężkimi epitetami. Czy rodzice mają jakieś wartości, które starają się dzieciom przekazać. Jeżeli widzimy, że to wszystko wspólnie gra i że rodzice są w jednej drużynie, no to łatwiej jest nam zrozumieć ten sens, kiedy dwoje ludzi spotyka się ze sobą i rodzinę zakłada. Mieszka wspólnie, rozmawia wspólnie, wspólnie sypia. Rodzice mają sypialnię, dzieci mają swoje pokoje. Kiedy w zgodzie i w harmonii odbywa się całe życie. Kiedy przeżywa się w zgodzie i w harmonii każdy dzień. Widzimy my, jak ze sobą rozmawiają rodzice, ale również widzimy, jak rodzice rozmawiają z nami, czyli z dziećmi, co starają się nam przekazać. Czy budują w nas wiarę w drugiego człowieka? Czy potrafią nam przekazać to, że miłość jest bardzo ważną emocją i bardzo ważnym uczuciem? Że miłość nie jest zaborcza, że miłość nie rani i że miłość nie musi boleć. Jeżeli dorastamy w takim domu, jesteśmy doceniani jako dzieci, jesteśmy akceptowani, jesteśmy zauważani w domu, w którym rodzice mają dla nas czas, to oczywiście wierzymy, że tak jest dobrze i tak może być. I może i tak będzie w naszym domu, kiedy dorośniemy. Ale jeżeli w takim domu jest inaczej, bo rodzice kłócą się ze sobą, dla nas nie mają w ogóle czasu, albo nas również obrażają, spychają do kąta, musimy się chować, najlepiej, żeby nas nie zauważono. Może wytyka nam się nasze wady, może przekazuje nam się informacje, które nie budują naszej wartości, a wręcz przeciwnie, budują nas kompleksy, Wiarę w to, że jesteśmy niekochani, że miłość nie istnieje, a jeżeli już, to musi bardzo boleć. To wtedy, będąc ludźmi dorosłymi, zastanawiamy się, może i nieświadomie, albo i świadomie, czy warto coś takiego powtórzyć. Czy warto powtórzyć to, co było w naszym domu rodzinnym. Często jest tak, słuchajcie, że wielu z naszych rodziców mówi nam: pamiętaj, żebyś była samodzielna. Pamiętaj, że najlepiej robisz to ty i to, co ty zrobisz, to wiesz, że jest zrobione dobrze. Nigdy nie polegaj na innych, skup się na sobie, patrz, gdzie twój cel i idź drogą do niego. I potem może się zdarzyć tak, że taki młody człowiek, kiedy już zdobędzie wykształcenie, dobrą posadę, będzie już miał swoje mieszkanie, pójdzie na tak zwane swoje, ciężko jest mu zaakceptować fakt, że do tego swojego wewnętrznego życia, dobrze ułożonego, zgodnie z wartościami i zasadami przekazanymi mu w domu, ma wejść ktoś inny, obcy człowiek. No bo przecież zawsze najlepiej jest polegać na sobie. Trudno jest zaufać komuś innemu. Albo wtedy trudno jest zaufać i może pomyśleć sobie, jeżeli ja wejdę w taki związek, to z pewnych rzeczy będę musiała albo musiał zrezygnować. Nie będę mógł mieć wielu przyjaciół, częściej będę musiał przebywać w domu, może pojawią się dzieci, a to jest krzyk, obowiązek, nieprzespane może noce. Albo może będę musiał pracować za dwóch, albo ja jako kobieta nie będę mogła pracować i wykonywać swojego zawodu. No i po cóż byłoby mi wtedy uczyć się tak bardzo i studiować, kiedy i tak nie będę mogła pracować i wykonywać swojego zawodu, który zawsze chciałam. To jeden aspekt. W innym sytuacji jest dzielenie się tą miłością i obdarzeniem drugiego człowieka zaufaniem. Trzeba wiedzieć i być pełnym miłości, pełnym zaufania i wiary w drugiego człowieka, aby można było się z kimś związać i zaufać mu, wiedząc, mając wzorce, może i wzorce z domu, kiedy rodzice właśnie szli wspólnie przez życie za rękę.
Raz może było gorzej, a raz albo i wiele razy było lepiej. Ale w takich różnych sytuacjach mogli oni na sobie polegać. Jeżeli jesteśmy pełni miłości, napełnieni wiarą, że miłość nie boli, miłość to wolność, miłość to dobro, miłość to wspólność, to będziemy mogli się tym dzielić, bo mamy tego wystarczająco dużo dla siebie. Bo nauczyliśmy się, że tak jest, bo widzieliśmy, że tak jest i czujemy, że tak jest. Więc jeżeli spotykamy drugą osobę, która również jest pełna takich dobrych emocji, takiej dobrej wiary, to wtedy możemy wspólnie coś budować. Trudno jest dzielić się z czymś, czego samemu jest za mało, czego samemu się za mało otrzymało, nauczyło, ponieważ ciągle czujemy się w pewnym sensie puści i szukamy na oślep, na prawo i na lewo, może nieświadomie kogoś takiego, kto będzie mógł spełnić nasze oczekiwania, właśnie te oczekiwania, które mieliśmy w domu, a których nigdy nie otrzymaliśmy. Czy dobrze jest i lepiej jest być samemu? Czy jednak lepiej jest mieć osoby, z którymi będzie tworzyło się wspólną rodzinę? Zauważcie, jak wiele czynników ma na to wpływ. Czynników z życia naszego dzieciństwa, czynników z naszego domu rodzinnego, z tego, jak zachowywali się nasi rodzice, rodzice naszych koleżanek, naszych znajomych, jak zachowują się nasi przyjaciele, jakie my mamy wartości. Czy jesteśmy wypełnieni czymś, z czym możemy się dzielić z inną osobą i czy chcemy do tego dążyć? I czy chcemy, żeby tak było? Czy może wolimy być sami dla siebie, odpowiedzialni tylko za siebie i od czasu do czasu spełniać swoje zachcianki? Czy bycie samym i podjęcie takiej decyzji jest czymś złym? Warto by się było zastanowić, jak jest u każdego z nas. Mamy wiele rodzin, wiele małżeństw, których uczucie wypala się po paru już pierwszych latach związku. Jaki jest tego powód? Dlaczego ludzie rozchodzą się? Dlaczego nagle przestają na sobie polegać i nie widzą sensu wspólnego życia? Może właśnie są tacy wewnętrznie, emocjonalnie puści. Może wiązali się ze sobą, bo wydawało im się, że znaleźli kogoś, kto tą pustkę wypełni. Nie mogli się podzielić z czymś, czego sami nie mają. Czy lepiej jest być samym, zdanym na siebie, na dobre i na złe?
Czy być z kimś, oczekiwać od niego za wszelką cenę pomocy albo znosić jego trudny charakter, trudne cechy charakteru, bo tylko dlatego, by mieć z kimś usiąść wieczorem na sofie, ale niekoniecznie musieć z tym kimś rozmawiać. Czy bycie ze sobą jest w pewnym sensie samym ze sobą i w związku tylko takim, aby spotkać się na jedzenie, na spacery, na urlop, nie jest może jakimś egoizmem? Ale egoizmem dlaczego? Egoizmem z wyboru? Czy egoizmem takim, bo tak nas nauczono? Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu, będę się bardzo cieszyć.